Afirmujesz, ale tak naprawdę w Twoim życiu realnie nic się nie zmienia? Chodź sprawdzimy, czy nie popełniasz czasem zasadniczego błędu, bez którego to nie zadziała. Podstawowa rzecz w afirmacjach jest taka, że afirmacja to nie jest jakieś życzenie puszczone w kosmos, które ma się tam przetransformować i wrócić na Ziemię w jakichś magicznych, sprzyjających warunkach. Twoja afirmacja jest deklaracją, jest zobowiązaniem się ciebie wobec samej siebie i wobec świata co do tego, co chcesz osiągnąć i kim chcesz się stać. A potem w każdej minucie doby musisz o tym pamiętać i zachowywać się właśnie w taki sposób, jaki chciałabyś, żeby twoje życie wyglądało. Jeśli masz być szczęśliwe, to zachowuj się jak szczęśliwa osoba i absolutnie nie chodzi tutaj o chodzenie z głupim uśmiechem na twarzy. Chodzi o to, żebyś wiedziała, jak twoje szczęście ma wyglądać, jak ma wyglądać twój poranek, co masz jeść, czym masz się zajmować, jak masz się wyrażać, jaką masz być osobą i stawała się minuta po minucie właśnie tą osobą, tym, czym afirmujesz.